Siema kasztany, kurwa lato jest, a jakbym kurwa czuł
Dzień dobry.
Siemano.
jesień.
Siemano, garnuchu, co tam?
Ty słuchaj, Andy Rogers, rozbiórka RTV AGD, wiecie, gdzie to może jest? To może nie stracić ciężkiego w pierdolu.
Chuju, nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, kurwa.
No dobra.
Zabieraj tego swojego blondaska i wyjazd stąd, bo odpalam, kurwa, szluga.
Co? Co? To mi to powiedziałeś? Stary, zgasisz tego śluga jednym pierdolnięciem.
Ej, panowie.
Przeprosisz mnie teraz mojego ziomka albo was rozkurwiam w tym momencie. Nie mam z tym problemu, że was rozjechać, kumasz? Przepraszasz czy nie?
No dobra, no dobra, przepraszam.
Na pewno?
Przepraszam, tak. Nie chciałem, po prostu mój ojciec tak mówi i chcę być jak on.
Dobra. Jasne, jasne, spokojnie, fajnie, że przeprosiłeś.
Przepraszam.
Na razie.
Na razie, panowie. Na razie. Kurwa, Logan. <laughs> Oj, nieźle.
Nie no, nie będziesz patyczkował, stary, wiesz, muszę wyrabiać się renomę na mieście.
Ale trzech chłopa.
Nie będzie ze mną pogrywał.
Trzech chłopa. <laughs> O, nieźle, jestem pod wrażeniem.
Zawsze jak im spojrzysz ostro w oczy i pociśniesz, to wymiękają. <laughs>